E, tak, przede wszystkim bardzo jestem w ogóle zadowolona, że mogłam drugi raz uczestniczyć w tym spotkaniu. Pierwsze spotkanie e, bardzo dobrze wspominam. Spędziłam tutaj dwa dni, e, zbierając inspiracje, wymieniając się kontaktami, e, dyskutując z innymi osobami, e, które zajmują się H R-em i jakby było to bardzo inspirujące doświadczenie, także z chęcią dzisiaj e, przyszłam ponownie. E, I dyskutowaliśmy o tym, jakie mamy wyzwania w pracy zdalnej, w pracy hybrydowej, jak pozyskiwać pracowników, e, jak ich motywować, e, jak e, dbać o to, żeby nie odchodzili, e, jak wspierać naszych menadżerów w tym, żeby byli dobrymi liderami w kontekście właśnie pracy hybrydowej i e, zdalnej. Myślę, że nasza rola jest jakby z jednej strony taki facylitator, tak? E, dbanie o pracowników, coś co było zawsze tak naprawdę. Z drugiej strony też myślę, że jesteśmy challengerem, challengerem, żeby zmienić pewien, e, pewne nastawienie, tak? E, postrzeganie naszych kierowników, że się nie da, że, że, że jakby tak jak było kiedyś, było dobrze, żeby otwierać perspektywy e, naszych menadżerów i bycie partnerem takim dla biznesu w tym, żebyśmy jakby byli w stanie dostarczyć e, pracowników, którzy są zmotywowani, którzy są chętni do pracy, którzy są zaangażowani, którzy chcą zostać z naszą firmą i którzy jakby identyfikują się z celem organizacji i e, jakby dowozimy razem. Ja myślę, że <laughs> znaczy ja mam takie doświadczenie, że faktycznie mam poczucie bycia ważnym partnerem dla biznesu, dla swojej pani prezes e, i dla pozostałych prezesów, z którymi pracuję z ośmiu krajów. E, powiem tak, ja na przykład bardzo często dzwonię rano, jadąc do pracy, po to, żeby wymienić się spostrzeżeniami, po to, żeby podyskutować, e, po to, żeby e, razem zastanowić się nad tym, co dalej, e, jakie są problemy, jakie są wyzwania. Em, Myślę, że właśnie bycie partnerem to jest po prostu bycie razem w jakby świadomym tego, jakie są wyzna- wyzwania biznesowe, tak? E, jakby bycie w, no, współodpowiedzialnym za wyniki, tak? Rozumienie tego biznesu i branie odpowiedzialności za wszystko, co się dzieje w firmie. Nieważne, czy to dotyczy tylko części ludzkiej, ale też, nie wiem, części finansowej, sprzedażowej, marketingowej, tak? Rozumienie tego. Bez tego jakby się nie da być partnerem dla biznesu. E, I przy tych wszystkich tematach, kiedy Rozmawiamy o biznesie, jak mantrę wracać do tematów ludzkich, ponieważ jakby każdy mówi, tak, ludzie są najważniejsi, tylko później nie ma nigdy na to czasu. W tej chwili właśnie jestem pomiędzy i w trakcie analizowania wynagrodzeń, muszę powiedzieć. I myślę, że to jest jakby najwyższy czas, żeby spojrzeć, zmierzyć się względem rynku, tak, czyli zrobić wartościowanie stanowisk, popatrzeć, zakupić raporty płacowe, porównać się do rynku i też porównać, przeanalizować to dla poszczególnych grup stanowisk, czy mamy ten gender gra-, czy, czy mamy ten gender gap, a jeżeli mamy, no to jakby to jest taki high time, żeby, żeby podjąć konkretne kroki. Ja myślę, że tak jak Kindle nie wyparł książek drukowanych, telewizja nie wyparła radia, internet też nie wyparł telewizji, tak samo myślę, że będzie zawsze miejsce dla H R-u, tym bardziej jeżeli faktycznie będziemy w stanie być tym partnerem dla biznesu, tak? COVID też pokazał, że ta rola H R-owa jest ważniejsza niż myśleliśmy, tak? Wyzwania, które są związane z takim zapewnieniem psychologicznego poczucia bezpieczeństwa dla pracowników, wyzwania z dopasowaniem do kultury organizacyjnej, z kształtowaniem odpowiedniej kultury organizacyjnej, to są rzeczy, których sztuczna inteligencja na dzień dzisiejszy i prawdopodobnie w ciągu najbliższych kilkunastu, kilkudziesięciu lat nie będzie w stanie zapewnić. I myślę, że to jest jakby, to jest, to, to, to jest odpowiedzią. Dziękuję.